Hej ludziska, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale, a dzisiaj jest kolejny odcinek z serii Po mojemu. Wiem, że zasypię was ostatnio dużą ilością odcinków właśnie z serii Po mojemu, ale myślę, że czemu by nie, ponieważ te odcinki mają wzięcie i na pewno ludzie są ciekawi, co taki głupi molar, <laughs> który mało znaczy na scenie polskiego wota konsolowego, co o danych czołgach sądzi. Why not? Jeżeli chcecie posłuchać, <laughs> zostańcie dalej na tym odcinku. Na pewno czegoś ciekawego się dowiecie. A więc jak możecie się domyślić, zabierzemy się dzisiaj za omówienie czołgu, jakim jest dzisiaj kv1 Captured. Powiecie, o, jaki Captured? Kurwa, co to jest? Tak ludziska, to jest właśnie czołg kv1 Captured. To jest zdobyczny czołg zdobyczny, który był dostępny do kupienia przez ograniczoną ilość czasu. Czy będzie jeszcze dostępny do kupienia? Nie pytajcie, nie wiem, nie mam dostępu do takich informacji. Że to jest czołg zdobyczny, jak możecie zobaczyć, to jest czołg klasyfikowany w nacji niemieckiej. Powiecie, co ty pieprzysz? W jakiej nacji niemieckiej? Chłopie, to jest KW1. Tak, to jest czołg zdobyczny. Jak możemy się domyślić, armia niemiecka przechwyciła czołg KW1. Malowania oczywiście nie są historyczne, ponieważ sporo się różniły. Tak też kv1 Captured miał zmienione działo. Nie miał 57, jaką ma właśnie tutaj. Trochę się różni, ale cóż, nie czepiajmy się szczegółów. Oczywiście czołg może nam szkolić dwie załogi. Say what? Jakie dwie załogi? Co ty gadasz? Tak, ludziska, możemy szkolić sobie załogę zarówno z czołgów rosyjskich, jak i z niemieckich. Zdaniem super, ponieważ nie musimy non-stop grać takimi czołgami jak IS-6, Fatherland typu 3-3, żeby sobie ruskie załogi. Możemy sobie grać właśnie Capturedem, a Captured naprawdę bardzo fajnie szkoli załogę. A więc jest super. Okej, ludziska, zobaczcie, tak się prezentuje model tego czołgu. Moim zdaniem jest bardzo fajnie wykonany, chociaż no ten biały kolor, no jest taki jebitnie biały. Ej, no nie podoba mi się to, już może na pewno w większości odcinków słyszeliście, że mi się nie podobają te malowania właśnie typu całe czołgi białe, czerwone albo jakieś pstrokate, no jest totalnie do dupy po prostu, nie powinno tak być moim zdaniem, bo to jest gra o czołgach, a nie gra o samochodach, prawda? Jeżeli widzimy na samochodach jakieś malowania, to już spoko, to jest samochód i w ogóle, ale czołg, no sorry, sorry, to nie ta bajka chyba. Ludziska, co wam mogę powiedzieć na temat tego czołgu? Czołg jest naprawdę bardzo fajny, no to jest typowa KW1, no nie? Gramy tutaj maksymalnie na siódmych tierach, a więc jest fajnie, ale to jest KW w wersji premium, no to jest chyba czego dużo ludzi oczekiwało od długiego czasu, no nie? A więc jest super.
Dobra, przejdźmy do omówienia modułów tego pojazdu. Mamy silnik V5 i KW1, zwykły KW1 ma silnik V2. On ma bodajże 500 koni, a tutaj mamy V5. To jest drugi silnik z czołgu T150, a więc mamy tutaj koni mechanicznych 600, co nam daje współczynnik mocy do masy, to jest 12,44 konia na tonę, a więc jest dużo fajniej i jesteśmy dużo szybsi, dużo szybsi. No szybsi jesteśmy niż po prostu zwykła KW1. Sprawdzone info. Oczywiście Dread ostatnio to zauważył, mówi, jakim cudem jesteś szybszy i w ogóle, i zobaczyliśmy, że mamy inne silniki tak w ogóle. Tak się dopiero skapnęliśmy. Najwyższa prędkość jazdy 34 na godzinę i czołg naprawdę jest mobilny. Powiem wam szczerze, to jest KW1, ale ona jest naprawdę mobilna. Bardzo fajnie jeździ i to się czuje, to się po prostu czuje, a więc jest bardzo fajnie. Prędkość cofania mamy maksymalną 10 km na godzinę, szansa na pożar to jest 15%. I działo. Najważniejsza cecha tego czołgu, działo. Mamy czas przeładowania 2,30 sekundy, czas celowania 2,30. To jest 57. Zadajemy ten damage no od chyba tam 7, od 50 do 90, czy tam o ile, nie wiem, zaraz się przekonamy, ale naprawdę bardzo fajnie ciacha. I powiecie 2,30 czas przeładowania. Na pewno spytacie się, ale jaki mamy czas przeładowania na modułach i na braterstwie broni? To jest chyba czas przeładowania z 1,80. Coś takiego. 1,80. Tak, ludziska, to jest 1,80 sekundy. A więc jesteśmy typowym spamerem. Jeżeli kogoś złapiemy na gąskę, no nie ma cholery, żeby się uwolnił po prostu. No po prostu niemożliwe to jest. A więc to jest naprawdę bardzo fajne. Celność na 100 metrów to jest 0,34, a więc też nie jest źle. Naprawdę nie jest źle. Maksymalny zasięg to jest 720 metrów, maksymalne podniesienie 25 stopni i maksymalne opuszczenie to jest 7 stopni. Mogłoby być więcej, ale już nie narzekajmy, czołg i tak jest bardzo dobry. Gąsienice. Na gąsienicach mamy prędkość obrotu 20 stopni na sekundę, opory dla gruntu 1,07, 1,2 i 1,8. Wieżyczka. Zasięg widzenia mamy 310 metrów, prędkość obrotu 24 stopnie na sekundę. Radyjko, zasięg sygnału 440 metrów, na pewno Radio Z będzie nam łapało. Tak jest, suchar Molara. I przechodzimy do pocisków. Mamy APki, APCR-y, co jest super, po prostu jak wiecie już po większości odcinkach APCR-y królują moim zdaniem. I HEki. Na APK mamy uszkodzenie od 84 do 140. O, wróć, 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 wróć. Penetrację mamy od 84 do 140, przepraszam za pomyłkę. Uszkodzenia to jest od 64 do 106.
Prędkość pocisku to jest 990 metrów na sekundę, a więc ludziska mamy mały damage, ale naprawdę bardzo szybko strzelamy i możemy naprawdę dużo, dużo naciepać. Penetracja to jest od 122 do 236 na APCR-ze i uszkodzenia takie same jak na APK-u. Prędkość pocisku to jest 1238. Jezu, rozkojarzony jakiś dzisiaj jestem, sorki. Na HEK-u mamy penetrację od 22 do 36 mm, uszkodzenia od 71 do 190, 119. Oh, molar, ty debilu. I promień eksplozji to jest 0,66 metra, prędkość pocisku 990 metrów na sekundę. Załogantów mamy, jak widzicie, w cholerę, bo pięciu, trzech w wieży, a ta wieża nie jest taka wielka, zobaczcie, no. <laughs> No magazyny amunicyjne tutaj są tak rozmieszczone, no jak w normalnym czołgu KV-1. Okej, najważniejsza kwestia, czyli pancerz. A pancerz prezentuje się tak. Od 1 do 20 mamy gąsienicę, jak i działko. Możecie zaobserwować. Od 21 do 30 to jest kawałek podwozia, jak i tutaj pancerz warstwowy na dupci. Tutaj mamy taki mały pancerz warstwowy i jak i górną, znaczy płytę silnika. Od 31 do 50 tutaj mamy też kolejny pancerz warstwowy właśnie. Nie, to nie jest pancerz warstwowy. To nie jest pancerz warstwowy. Przepraszam za pomyłkę, to nie jest pancerz warstwowy. Od 31 do 50 mamy podwozie. Tutaj tą płytę skontowaną, jak i górę wieży. I tutaj na górze wszystko. Ostrzegam. Tu się nie wbijecie, bo to jest duży kąt. Chyba że będziecie stali wyżej. No to wtedy tak. Od 51 do 70 mamy tutaj beleczkę, taką, z tyłu wieży, ten cały pierścień i dupcię. Od 71 do 90 mamy boki pojazdu. Tutaj tą płytę, tutaj gdzie jest wizjer kierowcy, to jest weak spot tego czołgu, jak i sama dolna płyta. Również jarzmo działa. I od 91 do 120 to mamy boki wieży, jak i tutaj też belkę z przodu pojazdu. Oczywiście to jest czołg, który musimy się kątować. Pancerz na boku mamy fajny, a więc jak zrobimy side scrapa, czołg naprawdę pokazuje pazurki. Ok, przejdźmy może do sprzętu eksploatacyjnego. Boże, ale mi się język dzisiaj miesza. Goddammit. Cenę pocisku AP mamy 56 kredytów. No, super. Super, no bo <laughs> mamy bardzo tanie pociski, no nie? Jeżeli dużo ich wystrzelimy, a będziemy na pewno dużo strzelać, bo czołg naprawdę bardzo dużo strzela, bardzo szybko może tak, a więc naprawdę nie wydamy dużo na tą amunicję. Na Goldzie mamy cenę 2800 kredytów, a na Burzaku mamy 26. Sprzęt eksploatacyjny wedle każdego uznania sobie każdy dostosuje.
Cóż wam polecam z wyposażenia? Oczywiście mechanizm dosyłający to jest totalna podstawa na tym czołgu. Ulepszony system naprowadzania również, bo czołg jednak troszeczkę długo skupia, jak na jego czas przeładowania, ponieważ już będziemy mieli przeładowane, ale nadal będziemy czekać, aż się nam skupi. I polecam wam raczej wentylację. Ok, ludziska, to by było tyle zamówienia, a więc lecimy do... Jeżeli czołg się pojawi w sklepie, oczywiście polecam go wam. Naprawdę go wam polecam, bo cena to jest prawie 3000 zł, chyba około 2800 w tej kwocie oscylujemy. Powiem wam szczerze, czołg naprawdę jest warty. Jest po prostu, <laughs> o, miodzio, miodzio, ludziska, miodzio, gra się nim po prostu bardzo fajnie i do tego bardzo fajnie zarabiamy, no a więc czegoż więcej nam trzeba. I oczywiście losuje nas do tierów siódmych. Nie mamy preferencyjnego matchmakingu, no bo gdyby no już ten czołg miał preferencyjny matchmaking, no to halo, halo, coś by było tutaj nie halo. O, god damn it, siódemki. No nie pofarciło mi się, no nie pofarciło się, ale cóż, pokażę wam to, co jest, nie będę wam ciął ani nic. Nawet jak zginę, co mi tam? Co mi szkodzi? No nie? Okej, oczywiście kv1, a więc kierujemy się w miasto. Tam będziemy mieli największą możliwość bojową. Ponieważ jakiś side scrap, wychylenie się troszeczkę tak, inaczej, boczkiem, boczkiem. Widzicie, rozumicie. Jak pojedzie moja drużyna? Czy pojedzie też ze mną w miasto, czy raczej oleje miasto? No chyba oleje miasto, a więc nawrót, nawrót. Nie ma. Sam tam nie będę jechał, jestem piątką na siódemkach. Sorry, man, sorry memory. Ja tam nie pojadę. Jadę z większością. No ludziska, czołg naprawdę bardzo fajnie spisuje się w boju i naprawdę jest godny polecenia, bo to jest premka. Nie będę wam podawał statystyk, ile zarabiamy tym czołgiem, ponieważ nie mam tego przygotowanego. Tak, nie przygotowałem się. <laughs> Możecie mnie zhejtować za to. Ale czołg naprawdę bardzo fajnie zarabia. Chociaż poczekajcie. Może mi się to uda szybko znaleźć. Come on, come on, come on, come on, come on. Param, pam, pam. Tak, podczas bitwy sprawdza, ile czołg zarabia. Ty idioto! Ty idioto! No. A i tak za dużo tutaj nie zrobię. Bo jak to można? Momencik, momencik. Już go prawie mam. Już go... <gasps> Nie mam go. No właśnie, i tu mała ciekawostka. Czołgu Captured kv1 nie ma w czołgopedii na stronie World of Tanks Console.
Możecie sobie napisać ticketa i powiedzieć, że Molar wam powiedział. Tak jest. Sprawdzone info. <laughs> Nie wiem, z czym to jest związane. Nie mam bladego pojęcia, ale czołgu nie ma w czołgopedii. Why? I don't know. I don't know. Ta. Ta. Aha. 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 A on w końcu. Chociaż raz się odbił. Ta. Zdupcyłem. Nie powinien tu jechać. No. Hehe. Tak. Molar. Ty debilu. Ty debilu. Molar, ty debilu. Cholerę się tam jechał. Never mind. Never mind. No cóż, no nie będę wracał do garażu, no bo nie będę czekał głupio w garażu. No cóż, przegramy. No tutaj możecie zobaczyć nową premkę, jaka weszła do nas. Myślę, że jest fajny. Fajny, fajny jest w wyglądzie. No gdybym miał kasę, to bym go kupił, ale już teraz kasę całą na nagrywarkę sobie przeznaczam. Oczywiście w linku pod tym materiałem macie odnośnik do strony, na której możecie mnie wesprzeć. Zbieram sobie na nagrywareczkę, aby nie było żadnego rodzaju przycinek, ścinek i tego rodzaju spraw. No, widzicie, rozumiecie, jak to jest, bo czasami na pewno na tym materiale też będą jakieś ścinki, nie ścinki, no cóż, no nie jestem w stanie tego wyeliminować, ludziska, po prostu, no. Bo nagrywam bez nagrywarki, a więc no, pożal się Boże, prawda? No przegramy to, no przegramy, po prostu jest tragedia, no. 3 przebicia on tylko, o, wysadził go. Ale już go arta klepie. Moi drodzy, jak traficie tym czołgiem na tiery piąte, czyli na swoje, a będziecie walczyć tam z trójkami i czwórkami, <laughs> no to z takim czasem przeładowania robicie niesamowitą rzeź po prostu, no ten czołg robi niesamowitą rzeź, no. Na moim kanale możecie znaleźć sobie filmiki, są, jak wrzucałem bitewki w moim wykonaniu tym czołgiem, to 2,5 tysiąca tak szybko wpadało, powiem wam szczerze, naprawdę szybko się udało to osiągnąć. No a ten się jedzie z kampi, widzę. Co ci doda, chłopcze, co ci doda? Ja tutaj tygrysek już nasz ginie. Chociaż może? No nie, głupio wyjechał, niepotrzebnie totalnie. No i po nim. Został Jumbo, który się schował, just like a noob. No. A więc moi drodzy, jeszcze raz z ręką na sercu polecam wam ten czołg, bo jest godny polecenia. Jest naprawdę bardzo fajny. Potrafi bardzo fajnie zarobić, daje niesamowitą frajdę w bitwach. Po prostu no super. Jest super. No, zabijcie go.
Come on. A ten to warto się uwziął. Champion jest na hita. Ile on stoi? Totalnie źle. No jeszcze nie trafił. No, dawaj go, dawaj go, dawaj go. Dobrze, dobrze. No ja ten już go zdejmę. I pum. No właśnie. O tym mówiłem. Tak jest. Nie będę wam rozgrywał chyba drugiej bitewki, bo to nie ma sensu. Chociaż. Chociaż. Czemu by nie? Czemu by nie? No dobra, ta bitewka była do dupy, nie będę wam jej wycinał. Nie będę wam pokazywał wam szczegółów tamtej bitwy, no bo co ja tam zrobiłem? Nic nie zrobiłem, a więc nic nie mogłem zarobić, no nie? No cóż, no, takie życie. Momencik, muszę się napić, bo po prostu już gadam cały dzień. Nie mogę. A, super. Super, super. Już nie ma tak sucho w gardle. No, mapa troszeczkę kichowata. Lakeville. Mógł być jakiś Himmelsdorf albo coś. Albo Ensk na piątkach, nie na siódemkach. No bo na siódemkach ten czołg no ma mało. Mało do powiedzenia <laughs> niestety, no. Oby było dobre losowanie. Trzymam kciuki, trzymam kciuki. Jest! Jest! No zobaczcie, no. Trójki, są trójki. Super, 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 super. Może coś uda mi się zrobić. Nie cieszmy się na zaś, nie cieszmy się na zaś. No. Cóż wam mogę więcej powiedzieć, bo już tak gadam, gadam, gadam i się zapętlam. Jeżeli chcecie coś wiedzieć na temat tego czołgu, oczywiście pytajcie mnie w komentarzach. Jeżeli czegoś nie dopowiedziałem, również napiszcie. Jeżeli macie swoją opinię o tym czołgu, napiszcie mi, jestem ciekaw, jak inni odbierają ten czołg. Mi on się osobiście bardzo podoba. Oczywiście jestem otwarty na wasze pytania i wasze propozycje co do jakich czołgów na przykład mam robić po mojemu. Czemuż by nie? Rzucajcie swoje propozycje, a ja zobaczę, czy warto omawiać dany czołg, czy nie. A jednak trochę tych czołgów mam, około chyba 40 w garażu, a więc myślę, że to nie jest mało. Pchamy się w miasto oczywiście, ponieważ ten czołg jest do takich rzeczy stworzony. No to jest typowy Rusek, no nie. Rusek, ale niemiecki. <laughs> No nic nie widać, nic nie widać. Co to tam jedzie? T50, BDR, Ciche i Captured. No, mogłem się tego spodziewać, że Captured tutaj przyjedzie.
Stawmy im czoło. O, już sobie BT7 padła u nich. Wow, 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 sporo ich tu jedzie. A nas tu jedzie dość mała ilość. No, może być nieciekawie. Gdzieś będzie ten Captured, którego jednak się troszkę boję. Troszku, troszku. No. No. No zobaczcie, co się dzieje. Naprawił. Chodź tu. Chodź tu. No nie ma szans po prostu taki. O, jeszcze mi go zabrali. Nie ma szans taki gościu z nami. Po prostu nie ma najmniejszych szans. Tak, wiem, że mnie objeżdżają. A tam jest dobra. Matylda. No dawaj. Zobaczcie, widzicie? Celownik nie nadąża się nam skupiać po prostu. Ten czołg tak szybko strzela. Dobra. No to mnie nie widzi. Haha, podpałeczka. Pięknie. I kolejny. I bach. A, uciekł. Nie, nie uciekł, nie uciekł. <laughs> Co za bitwa. Pięknie, pięknie. No zobaczcie, widzicie ludziska? O tym mówiłem. Czołg robi niesamowitą rzeź. Naprawdę niesamowitą. A już na plecach mam. Muszę go przyszturmować. O, skopowali bazę. Nie, nie, a jeszcze mogłem tyle naklepać. Boże. Zobaczcie. Ludziska, to była chwila, to był moment i ile zrobiłem przebić. Mam 1600 damage'a w jak krótkim czasie. Duży kaliber, zobaczcie. Zarobiłem na takiej bitwie 72 tysiące srebra. Przypominam, to jest tier piąty. To jest piąty tier. A więc no jeszcze bardziej wam mogę powiedzieć, że czołg jest warty zakupu. No zobaczcie. Zrobiłem 1600, a co zrobiła moja drużyna w porównaniu do mnie. No miazga. Zobaczcie, od strzały 26, trafienie bezpośrednie 25, przebicia 20, zadane uszkodzenia 1600, zdobyte srebro 50 tysięcy z mnożnikiem razy 1,5. Na amunicję wydałem tylko 1400 srebra, a oddałem 26 strzałów. Za naprawę zapłaciłem 1022 kredyty i łącznie zdobyłem 72 642 kredyty. A więc no cóż, moje zdanie już raczej znacie na temat tego czołgu. Ja go wam serdecznie polecam. Jeżeli będzie on w sklepie premium, jak najbardziej polecam, kupujcie, jest naprawdę warto. Ok, ludziska.
To by było na tyle. Zapraszam oczywiście do oceniania tego materiału. Zostawcie lajka, to naprawdę daje potężnego kopa dla mojego kanału i jak dla samego mnie, żeby robić wam filmy. Zostawcie suba, żebyście byli non-stop na bieżąco, żebyście widzieli na bieżąco, jakie filmy sobie wrzucam, żebyście nie zostali. W linku do tego materiału, molar debilu, <clears throat> ogarnij się. W linku pod tym materiałem w opisie macie link do strony, na której zbieram sobie na nagrywareczkę. Jeżeli chętni mi pomóc, zapraszam Was, za każdą wpłatę dziękuję. Oczywiście każdy grosz idzie na nagrywarkę. Okej, ludziska, to było na tyle. Ja się z Wami żegnam. Dzięki Wam jeszcze raz serdecznie za uwagę. Zapraszam Was do następnych materiałów. Hej ludziska!